Na kolejnych ujęciach zmodernizowany dworzec Łódź Fabryczna, rysunek planowanej infrastruktury kolejowej w Łodzi, teren budowy tunelu średnicowego, ciężarówki wiozące autostradą fragmenty urządzeń wiertniczych, wizualizacja stacji Łódź Śródmieście w betonowym szachcie tarcza do drążenia tuneli. Na tle mknącego pociągu żółty napis na turkusowym tle Łódź po kolei. Jesienny dzień prowadząca przy przejeździe kolejowo-drogowym.
Zapala się czerwone światło, opuszczają się rogatki. To jasny sygnał, że nie wolno nam wjechać na przejazd kolejowo-drogowy, bo za chwilę przejedzie tędy pociąg. Niestety kierowcy często za nic mają sobie te przepisy, a to może skończyć się tragicznie. Dzisiaj w programie Łódź po kolei porozmawiamy o bezpieczeństwie. Ja nazywam się Martyna Kowalczyk. Zaczynamy.
Rogatki opuszczają się, miga czerwone światło. Barbara Stankiewicz, zastępca naczelnika, sekcja eksploatacji Koluszki.
Zgodnie z kodeksem ruchu drogowego wyodrębniamy następujące kategorie przejazdu, mianowicie kategoria A, czyli rogatki i sygnalizacja obsługiwana przez obsługę tego przejazdu, zazwyczaj dróżnika przejazdowego. Przejazdy kategorii B są automatyczne, wyposażone w półrogatki, rogatki i sygnalizację umieszczoną na znajdujących się obok sygnalizatorach. Przejazd kategorii C jest bez rogatek z sygnalizacją, przejazd kategorii D z krzyżem Świętego Andrzeja i wyposażony w znak stop.
Samochody stoją przed zamkniętymi rogatkami. Po torach przejeżdża pociąg osobowy.
Zbliżając się do przejazdów kolejowych należy zachować szczególną ostrożność. Bezwzględnie stosować się do sygnalizacji znajdującej się przed przejazdem bądź znaków stopu.
Samochody przejeżdżają przez tory, mijają znak stopu i krzyż w czerwono-białe pasy.
Wzrost bezpieczeństwa na przejazdach kolejowo-drogowych to efekt inwestycji realizowanych przez PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. ze środków budżetowych i unijnych, m.in. na trasach Łódź Kaliska - Zduńska Wola, Łódź Kaliska - Zgierz - Ozorków - Łęczyca, Łódź Widzew - Koluszki oraz na trasie Warszawa - Poznań między Kutnem a Łowiczem.
Rafał Wilgusiak.
Bezpieczeństwo jest priorytetem PKP Polskich Linii Kolejowych. W ramach modernizacji przejazdy są wyposażane w nowoczesne urządzenia, montowane są sygnalizacje świetlne, montowane są rogatki. Pracownicy odpowiedzialni bezpośrednio za bezpieczeństwo w ruchu kolejowym przechodzą regularne szkolenia, a uzupełnieniem tych działań jest budowa skrzyżowań bezkolizyjnych.
Nagranie z monitoringu, przejazd kolejowo-drogowy, rogatki są zamknięte, samochód osobowy mija je, wjeżdża wprost pod pędzący pociąg.
W starciu z pociągiem kierowca, czy pieszy, czy rowerzysta absolutnie nie ma żadnych szans. Rozpędzone kilkaset ton można porównać do przejechania przez auto puszki z napojem lub konserwy. Warto też zauważyć, że pociągi jeżdżą coraz szybciej, do 160 km na godzinę i wówczas droga hamowania, czyli samochód przeciągany po torach, może być nawet przez 1,5 kilometra. To naraża każdego uczestnika takiego zdarzenia na naprawdę na najgorsze skutki, łącznie ze śmiercią.
Wśród najważniejszych grzechów, jak my to nazywamy, kierowców są brawura, pośpiech i ignorowanie znaku stop. Zdarzają się też tak karygodne zachowania jak przejeżdżanie pod opadającymi rogatkami lub wręcz omijanie półrogatek slalomem.
Arkadiusz Turniak, komendant posterunku Straży Ochrony Kolei w Koluszkach.
Kierowcy czy uczestnicy piesi tłumaczą się tym, iż spieszą się do pracy, chodzą tą drogą, przemieszczają się przez ten przejazd bardzo często i uważają, że nic złego im się na tym przejeździe nie stanie. Wszystkie te tłumaczenia kierowców czy pieszych są bardzo złym argumentem. Nie ma nic ważniejszego niż życie i zdrowie, a taki zwykły pośpiech w celu załatwiania jakichś takich zwykłych spraw codziennych nie ma najmniejszego sensu. Stosujemy pouczenia i nakładamy mandaty karne w wysokości do 500 zł. Jeżeli dojeżdżamy do przejazdu kolejowo-drogowego i widzimy, że sygnalizator świetlny wskazuje czerwone światło, bezwzględnie musimy się na tym przejeździe zatrzymać i poczekać, aż sygnalizacja świetlna czy dźwiękowa przestaje dawać znaku i dopiero wtedy w bezpieczny sposób przemieszczamy się przez przejazdy kolejowo-drogowe. Należy pamiętać również o tym, że na przejazd kolejowy drogowy możemy wjechać tylko i wyłącznie wtedy, gdy czerwone światło się nie świeci, żadna sygnalizacja dźwiękowa nie wskazuje żadnego sygnału oraz widzimy, że przed nami mamy bezpieczną drogę, przez którą możemy przejechać bez zatrzymywania się na przejeździe kolejowo-drogowym.
Funkcjonariusze Straży Ochrony Kolei obserwują samochody na przejeździe.
W przypadku, kiedy dojdzie do sytuacji, kiedy znajdziemy się na przejeździe kolejowym i nie będziemy mogli tego przejazdu opuścić, pojazd nie będzie mógł zjechać z przejazdu, bądź zauważymy, że ktoś znajduje się w takiej sytuacji. Na napędach rogatkowych kategorii przejazdu A i B, natomiast na przejazdach kategorii C i D, gdzie nie ma rogatek przejazdowych, na krzyżach Świętego Andrzeja znajduje się żółta naklejka. Naklejka ta wyposażona jest przede wszystkim dziewięciocyfrowy numer, to jest numer skrzyżowania, który należy podać pod numer 112. Podając ten numer pod 112, operator przekazuje do PKP PLK, gdzie dochodzi do zatrzymania pojazdów na danym odcinku.
Rogatki są zamknięte, na przejeździe pociąg towarowy.
Zdarzają się przypadki, że właśnie kierowcy nie dostosowują się do wskazującego czerwone światło sygnalizatora, pomijają ten sygnalizator, często pomijają zamykającą się rogatkę. Jeżeli się kierowca już znajdzie w takiej sytuacji, przede wszystkim nie powinien zostać na przejeździe, tylko opuścić ten przejazd poprzez wyłamanie tej rogatki wyjazdowej.
Rafał Wilgusiak.
Przed przejazdem, przed znakiem stop na przejeździe kolejowo-drogowym, przed rogatkami, przed migającym czerwonym światłem zawsze warto zatrzymać się, aby w zdrowiu i cało dotrzeć do celu naszej podróży.
Przejazd kolejowo-drogowy prowadząca.
Każdy z nas może być ambasadorem bezpieczeństwa i przypominać innym, jak należy zachować się na przejeździe kolejowo-drogowym. Warto na co dzień pamiętać o tych kilku prostych zasadach, bo życie mamy tylko jedno. To był program Łódź po kolei. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Plansza Kampania informacyjno-edukacyjna PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. Inwestycje realizowane na łódzkim węźle kolejowym współfinansowane są z programów Unii Europejskiej.